Siema.
Siema.
Co taka stypa?
Cześć, cześć, siaczku!
Nie mam admina.
Panowie, moglibyście się nauczyć wygrywać, no naprawdę.
Bo co, bo jesteś czarny? No chuj mnie to obchodzi.
No to rasizm.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Zostać?
Czy ty wiesz, że ja mało zawału nie dostałem?
Nic.
Pierdolisz.
To już ci pokazuję, jak nie trafisz.
Nic. Nic nie może się równać z tą grą.
Niezłe bindy masz, ziomek, niezłe. Takie pod CS-a akurat. Ale wiesz, że jak będę musiał wyjść z serwera, to będę musiał cię zmutować.
Nie mam do ciebie żalu.
<laughs> To nieźle, to ja się bardzo cieszę.
No, wiecie, nie ma się z czego cieszyć, no.
Pierdolę.
Ale to ja.
Na B cofają. Na B cofają, idźcie pod B.
Już, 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 już!
<laughs> Oj, dobra, nie cofają. Rozjebałeś mnie, Karol, kurwa. Karol, skomentuj to.
Nie denerwuj mnie.
Idzie gala, dużo będzie A. Karol, weź tam powiedz.
No to wchodzę.
Ty, tramwaja.
Było chyba z pięciu typków, którzy gadali jak takie dzieciaczki.
No.
Trollowali całą grę i nie dało się w ogóle grać.
Nie, już się da.
Teraz tak.
Ty, ale spoko bindy, fajne, nie?
Plant, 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 plantaj, plantaj, plantaj.
Weszło jak w masło!
Jeszcze jeden krawczyk. Jak w masło dawaj.
Patrzcie mi da debile jebane.
No co to muszę, kto mi każe? Ile to jest 30 odjąć 15?
Minus 5.
Przyjdziesz na to?
Już, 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 już!
No okej.
Patrz.
Karol Krawczyk normalnie z nami gra.
Ile to 2 plus 2?
4.
8.
To ci mówię, to nie jest bind, on tak po prostu mówi.
Karol, graj coś.
No i gram, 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 no.
Co za bindy, kurwa. 8 klawiatur.
Na wszystko mu odpowiem.
Pośpiesz się, pośpiesz się! Ja mam tylko 2 dni, żeby nauczyć się grać.
Jeden minus 48, drugi minus 33.
No to wchodzę.
Wjechał, kurwa.
Dawaj, chodź, raszujemy tego toksika.
Nie, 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 nie idę.
Nie? Dobra, nie. Skoro Krawczyk tak mówi.
Spełniasz wszystkie warunki, by dołączyć do naszego zakonu.
Ja już się
Jak to się robi?
Wystarczy być homoseksualistą.
No. Widać, że zajebista opcja.
Dołącz.
Boże, co to za sklerotyczna gra! No ale co ty tak stoisz?
Nie, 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 nie idę.
Kurwa, miałem się przed chwilą ruszyć właśnie.
Po drugiej stronie. Brawo.
Chyba zostałem mistrzem.
I siedzi z tego.
No co to muszę, kto mi każe? No.
Kurwa Krawczyk.
Ale zadymiasz.
Skąd podejrzenia, że ty jesteś gejem?
Ja nie mam pojęcia, co...
No. No, najłatwiej jest kogoś robić w narkotyki, czyli ja, pedofilię, czyli ja i jeszcze gejostwo. Czy ty jesteś homofobem?
Szedł
Co to znaczy?
Jaka jest prawda, bo pojawiły się niestety stemple homofoba przy tobie.
Mars?
No.
Okej.
Masz gadać, dobra. O co chodzi?
Chwila to jest mężczyzna.
Uspokój się!
Weź coś jeszcze raz powiedz, Karol.
Ustawię wam drzwi, dobra?
Nie!
U niego nie jest ciemno.
Mieszka w Afryce.
Jest też Żydem.
A serio?
Dolny, dolny. I co ja mam robić?
Bi, bi, bi.
Graj.
Boże, co to za sklerotyczna gra!
Człowieku, ja miodowe lata na pamięć znam, jak ja to no-life'iłem ten serial jak chuj, nie? Najlepszy serial polski, jaki mógłby być.
To będzie na YouTubie?
Pozdrawiam YouTube.
Jeszcze nie.
Panie Karolu, czy pan schudł?
No co to muszę, kto mi każe?
Ej, wiem. Lecimy z nim, nie?
Nie, no, ta, no.
No!
Ktoś zostanie muta.
Jeszcze nie.
No dobrze.
Krawczyk, puść binda. Będzie chociaż ciekawie.
Krawczyk muta dostał chyba.
Krawczyk dostał permamuta za bindy.
Kurwa, lipa. Admini to mnie czasami wkurwiają. Debil ci będzie grał na WH, nic mu nie zrobią, nie? Ale ktoś kurwa puści śmiesznego binda, to go wyjebią zaraz, bo go zmutują.
Co?